Siema, siema, tutaj Torii, każde 1000 łapek w górę pod tym odcinkiem to jeden skin na moim koncie więcej, więc dawajcie, wbijmy tutaj tak dużo, żeby jak najbardziej powiększyć moją kolekcję. A propos kolekcji skinów, to właśnie w dzisiejszym odcinku wam ją pokażę. Zobaczycie, ile ich dokładnie mam, ile one mniej więcej kosztują, no i tym podobne, po prostu obczajcie moje wszystkie skiny na tym koncie. Nagrywałem już takie dwa filmy, bardzo wam się one spodobały, tylko że były one rok temu, dlatego postanowiłem, że trzeba to odświeżyć, bo uwierzcie mi, że moje konto od tamtego czasu bardzo się zmieniło i tych skinów jest już o wiele więcej. Jak nie widzieliście poprzednich, to nie bójcie się, tutaj i tak pokażę wszystkie skiny, więc będziecie wszystko widzieli. Swoją drogą, jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu, ile wy łącznie macie skinów w Brawl Stars, albo po prostu czy macie więcej, czy mniej ode mnie, dlatego oglądajcie, żeby wiedzieć, ile ja ich mam. Oczywiście zostawcie subika na tym kanale, będę wam niezmiernie wdzięczny, jak to zrobicie. Lecimy tutaj mordeczki po 100 tysięcy, naprawdę z góry dziękuję każdemu. No okej, ja już może jakoś nie będę przedłużał, bo <laughs> mam wam trochę tutaj rzeczy do pokazania, więc przechodzimy już sobie do moich zadymiarzy i zaczynamy po kolei. Lecimy od Szelki. No i tutaj uwaga mordeczki, najważniejszy skinek praktycznie na moim koncie, czyli Gwiazda Shelly, Star Shelly. Jeden z rzadszych skinów, jakie są w ogóle w grze. Dostawało się go tylko, jak widzicie tutaj, za 2019 rok, w sensie przed 2019 rokiem, zagranie w 2018 roku. Ja wtedy wbiłem w grudniu, więc na szczęście ją mam i mega się z tego cieszę, bo skinek jest kozacki, ale to nie jest mój jedyny skin do Shelly, mam tutaj jeszcze PSG Shelly, tak się ona prezentuje, więc są już to mordeczki dwa skiny. Ja nie będę wam ich tutaj liczył, gdyż po prostu nawet w tytule wyświetla wam się najprawdopodobniej liczba, ile tych skinów łącznie mam. Ja będę wam pokazywał, ile one kosztują. No te dwa skiny akurat są darmowe, więc tutaj się wam nie wyświetli. Ja będę to obliczał dopiero jak będę montował, więc też wam tutaj nie będę od razu mówił, ile one kosztują. Ale teraz Nita. U Nity mam tyle skinów, że to jest hit. Mój najnowszy nabytek, wielorybia Nita. Kupiłem ją w odcinku z bratem, wiecie na pewno dlaczego, miałem taki challenge, więc musiałem. Następnie mam oprócz tego Koalę Nitę, no tego skinka musiałem kupić, bo dzięki niemu, jeśli się go kupiło, no to pomagało się wtedy właśnie tutaj koalom w Australii, więc kurde, zrobiłem taką dobrą rzecz. Lecimy sobie dalej, mamy tutaj Shibenitę, też mega kozacki skin, on mi się akurat mega podobał i postanowiłem, że będę go miał, naprawdę <laughs> bardzo fajny i bardzo słodki skinek, zobaczcie ten jej plecak w ogóle, sztos totalny. Dobra, lecimy sobie dalej. Mamy tutaj czerwononosą Nitę, też taki fajny, świąteczny skinek, ja uwielbiam właśnie takie eventowe skiny, jak widzicie tutaj ma coś takiego, że jest to przebranie na święta z Brawl Stars 2018, więc trochę czasu już jest. Ja go oczywiście trochę później kupiłem, bo w sklepie się pojawiał, ale nie zmienia to faktu, że bardzo fajny skinek. I mamy jeszcze tutaj Pandenitę. Tutaj wam powiem ciekawostkę, że jest to mój w ogóle pierwszy skin w Brawl Stars. Pierwszy skinek, jakiego kupiłem w tej grze, więc naprawdę fajnie. Dobra, więc co do Nity, to wszystko trochę ich tutaj było. Przechodzimy sobie teraz do Colta. Tutaj mamy oczywiście rewolwerowca z karnetu, no to myślę, że nic specjalnego. Oprócz tego mamy też tutaj za Star Pointsy Banitę Colta. Też jakoś szału nie ma. Jeśli chodzi o skin do Colta, to jakoś może zbytnio ładnych nie mam, ale za to przejdźmy sobie do Bulla, bo tutaj mamy już futbolistę Bulla i jest to mordeczki archiwalny skin. Przebranie zarchiwizowane, wycofane z obrotu. Już go nie kupicie. Tego skinka nikt już nie może sobie kupić, jeśli go nie macie, a żałujcie, jeśli go nie macie, bo jest naprawdę bardzo fajnym skinem. Jest też taki niebieski za Star Points, ale on moim zdaniem jest dużo gorszy. Czerwony dużo ładniej wygląda tutaj na tej postaci i dużo lepiej pasuje.
No i propos Bulla mamy tutaj jeszcze właśnie Króla Barbarzyńców, jego dostawało się z okazji 10. urodzin Supercella, każdy za darmo, kto wtedy wbił do gierki, to go dostał, więc tutaj nie będę się o nim zbytnio rozpowiadał. Lecimy do Jessie, sorry za mojego psa w tle, jak go słyszycie, bo coś tam szczeka, ale dobra, mniejsza o to. Letnia Jessie, mega fajny skinek i mega mi się fajnie kojarzy z wakacjami, bo ja go kupiłem, jak byłem na basenach za granicą, leżałem sobie, zrobiłem przerwę sobie w basenach, patrzę, wchodzę do sklepu, a tu przecena na letnią Jessie, <laughs> więc naprawdę nieźle. Dobra, lecimy sobie dalej, uwaga, uwaga, mamy tutaj Tanuki Jessie, skinek, którego w sumie wy mnie namówiliście, żebym kupił. Bardzo ładny, jakby nie patrzeć, ale wolę letnią. No i mamy jeszcze tutaj czerwonego smoka Jessie, czerwony smok Jessie. Ten skinek oczywiście też był tutaj darmowy, witajcie Chiny, tak to się prezentuje. Dobra, co mamy następnie? Brock, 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 tańczący, uwielbiam tego skina, mega ładny jest. To był jeden z moich ulubionych i w sumie dalej, jeden z moich ulubionych skinów. Jest on z chińskiego Nowego Roku, specjalny tutaj ma tą plakietkę, więc naprawdę fajnie. Co więcej, mordeczki, mamy tutaj Super Ranger Brocka, no on jest z karnetu, więc tutaj nic wielkiego, ale ładny skinek. Do Brocka mamy też staromodnego Brocka, którego dostawał każdy, tak on się prezentuje, jest on po prostu jako przebranie urodzinowe z 2020 roku, wiecie, na pewno też go macie. No i jeszcze mi tutaj został, mordeczki, Boombox Brock, czyli drugi z moich zarchiwizowanych skinów, też już go nie możecie mieć. Taki skin, który nie jest już do kupienia, a naprawdę jest fajny, ma ten taki złoty łańcuch, nie? Prestiż i te sprawy. <laughs> Dobra, następnie mamy Dynamike'a. Propos Dynamike'a, mamy tutaj Świętego Mikołaja, jest to mój jedyny skin do tej postaci, ale nie żałuję, bo jest on kozacki, serio, bardzo dobry zakup, bardzo fajnie się gra właśnie Świętym Mikołajem, jest taki śmieszny, ładny. Mi jak najbardziej to pasuje oczywiście i cieszę się, że go mam. Propos Bo, mamy tutaj wojowniczego Bo, <laughs> niestety nie wygrałem tamtego challenge'u i musiałem go kupić, żeby mieć jakiegoś skina do Bo, ale ważne, że go mam, no to jest najważniejsze, co nie? Dobra, teraz przechodzimy sobie do Tika, gdzie nikogo nie mam, o dziwo. Tutaj jest taka seria, że właśnie dalej nie mam, ośmiobitowca też nie mam żadnego skina. Do Emz mamy tutaj akurat tą studentkę, nie jest ona jakaś fajna, kupiłem ją, żeby po prostu był jakiś skin do Emz, tania za Star Pointsy, więc czemu nie? Następnie do Stu mam super gwiazdę Stu i ten skinek jest lepszy od zwykłego Stu moim zdaniem na pewno. Ma fajne takie białe kolorki, też jakoś mega szału nie robi, ale nie jest zły. Dobra, przejdźmy do El Primo, bo tutaj się dzieje, zobaczcie, El Rey Primo, ten skinek jest przepiękny, też jeden z moich ulubionych. Ma pelerynę króla, co mega fajnie wygląda, oprócz tego korona, jest też berło, no przekozacki skin, a co więcej do El Primo mam też srebrnego El Primo, tak, kiedyś tam uzbierałem 10 tysięcy golda, nie wydawałem na ulepszenia postaci, tylko zbierałem, no i go sobie zakupiłem tak, żeby był do kolekcji jakiś srebrny skinek. Od razu mówię, że jak coś to złotego nie mam. Następnie mamy Barleya i tutaj czerwony czarodziej Barley, on jest za Star Pointsy, no i oczywiście jeszcze czarodziej Barley, który jest za Supercell ID, chyba większość osób go ma, bo to jest taki najbardziej darmowy skin, że tak go nazwę. No skinki praktycznie takie same, tylko mają inny kolor. Dobra, mamy też Poco. Do Poco mam tylko tego z karnetu, jest to Poco Star, no często kupuję karnety, ale oczywiście nie wszystkie kupowałem, więc wszystkich skinów z karnetu mieć nie będę, ale tam większość mam. Do Rose nie mam żadnego, tak jak widzicie. Do Rico mam tylko tego Ricocheta, którego też się dostawało jako przebranie urodzinowe w 2019 roku. Mamy tutaj też Daryla i do Daryla oczywiście mega skrzynka, Daryl <laughs> kolejny darmowy skin za pierwszą rocznicę premiery w Chinach, ale oprócz tego, mordeczki, jest też tutaj pierożkowy Daryl, tak jest, on jest po prostu przebraniem z chińskiego Nowego Roku. Eventowy skinek, bardzo ładny, jakby nie patrzeć. No i dobra, lecimy do Penny, bo propos Penny mamy tutaj też kilka skinów. Króliczek Penny, ale mroczny, Ciemny króliczek Penny. Zobaczcie, tak się prezentuje. Też chyba w jakimś challenge'u go musiałem kupić, nie pamiętam, co to było. Chyba ktoś, jakiś youtuber mi kazał, Rost chyba w odcinku, czy coś takiego. Dobra, lecimy sobie dalej, bo to nie moje wszystkie skiny do Penny. Mamy jeszcze pomocniczkę Penny, świąteczny eventowy skin, przebranie za święta z Brawl Stars, tak się prezentuje. Taki Elfix, myślę, że bardziej ten króliczka wolę, aczkolwiek no ta też jest spoko. No i propos króliczka, tu mamy zwykłego króliczka, tak on się prezentuje, musiałem go też zakupić, bardzo ładny jest, jakby nie patrzeć. Dobra, jest Penny, więc możemy sobie lecieć dalej do Karla, a do Karla mamy wieprzowy jeździec, śmieszna nazwa mega, skinek jakoś może szału nie robi, mega ładny nie jest, ale chciałem mieć jakiegoś skina do Karla, on był na przecenie, chyba akurat tego kupowałem, więc no, czemu by nie. Propos Jackie, kupiłem sobie oczywiście tutaj budowlaniec, Jackie Konstruktor, Jackie tak ona się nazywa. Ładne kolorki pasują do niej, więc postanowiłem, że też jakiegoś skina do niej będę miał. Piperka i tu zobaczcie, na razie mamy tutaj tą różową Piper, ona szału nie robi, wiadomo, za Star Pointsy była tania, to ją wziąłem. Ale oprócz niej, widzowie, jest też czaszka Piper i ona jest przebraniem z Brawloween, taka moja pamiątka, jedyny skinek z Brawloween, jakiego mam, ale mega mi się podoba, serio, przekozacki skinek. Idealnie pasuje do tej Piperki, no jeden z moich ulubionych skinów w tej grze. I te rękawiczki w ogóle, fajny klimat ma ten skin, naprawdę, bardzo ładny. Przechodzimy do Pamki, tutaj mamy w końcu jakiegoś skina do Pam, bo długo nie było, nie? I kupiłem sobie wakacyjną Pam, właśnie tak się prezentuje, też myślę, że sporo osób z was ją ma, no jak gdyż nie była jakaś droga. Frank, co do Franka, tego skinka kupiłem akurat mega dawno temu. Jaskiniowiec Frank też jeden z moich pierwszych skinów i ogólnie on jest już teraz archiwizowany, więc nie można go mieć. Więc taki no, trzeci skin chyba już z właśnie tą plakietką. Bardzo ładnie wygląda, lubię nim grać, chociaż Franka jako postać no nie przepadam. Dobra, przejdźmy sobie dalej do Bibi, nikogo nie mam, tak jak widzicie. Propos B, mamy tutaj Biedronę, tak się prezentuje nasza Biedronka. Ładny skinek, czemu by nie? Myślę, że nawet jest lepszy od pszczółki, chociaż pszczoła też nie jest zła. Dobra, lecimy dalej. Co do Nani, też sobie zakupiłem skina. Jest to Retro Nani, bardzo ładny skin, szczerze. Myślałem na początku, że on nie jest aż taki spoko, ale jak się nim gra, to naprawdę jest przyjemnie. Dobra, następnie mamy tutaj do Edgara. Nie, nie mamy, szkoda właśnie, bo kurczę, normalnie bym kupił właśnie tego skina do Edgara nowego, co wyszedł, ale musiałem kupić do Nity, więc niestety. Mortis. Do Mortisa mam dwa skiny. Rock'n'rollowy Mortis, który jest, widzowie, kolejnym archiwizowanym skinem. To już mój czwarty taki skin. Oprócz tego mamy tutaj też, proszę państwa, Nocny Czarownik Mortis. Był na dużej przecenie, więc po prostu go sobie wziąłem. Nawiązanie takie do innych gierek Supercella. Teraz pora na Tarę. Obczajcie, uliczna ninja. Tak, kupiłem ją też jakoś niedawno. Przebranie z okazji chińskiego Nowego Roku, to akurat chyba panda mi kazał kupić i musiałem ją wziąć. Oprócz tego mamy też błękitną Tarę za Star Points. Ładny, szczerze, jak za taką cenę to ta Tara jest ładna. Dobra, mamy tutaj Gina, do Gina mam pirata i jestem zadowolony z tego zakupu. Mój jedyny skinek do Gina, ale oczywiście jest mega, mega fajny i jak za tą cenę jeszcze był na przecenie, no to czemu by go miałem nie wziąć. Mamy tutaj też tropikalnego kiełka, wakacyjny skin do kiełka, bardzo, bardzo ładnie. Dużo przyjemniej się nim gra na pewno niż zwykłym. Lecimy do Byrona, zobaczcie, tutaj nikogo nie ma.
<laughs> Spike. O, do Spike'a mamy Sakurę. Akurat Sakurę kupiłem w zestawie ze Spike'iem. Nie miałem jeszcze Spike'a, ja go kupiłem za gemy. To była moja taka jedna postać praktycznie, którą kupiłem za gemy. I była od razu w zestawie z skinem, dlatego mam Sakurę. No i co więcej, mamy też zamaskowanego Spike'a. <laughs> Tak go sobie wziąłem, miałem wtedy gemy, to czemu by nie. No i dobra. Następnie mordeczki jest Kruk. Do Kruka mam białego Kruka. Kiedyś ten skin mi się strasznie nie podobał, ale jak dostał remodel, to jest teraz przekozacki i uwielbiam nim grać, serio. Był też na przecenie, dlatego moim zdaniem polecam wam go po prostu kupować. Okej, następnie Leon. Tutaj już od dawna miałem jakiegoś skina do niego kupić, a niestety dalej nic nie kupiłem. Sandy, mamy Sandy, czyli tą senną <laughs> Sandy. Dobra, ona jest niebieska, fajnie, taka dobra odmiana do zwykłej. Można sobie zmieniać raz tą, raz tą i gra się dużo przyjemniej. Gale z karnetu, tutaj oczywiście są za karnet, Huntress Gale za ostatni level. Moim zdaniem sztos skin, serio, bardzo, bardzo ładny skinek. No i dobra, co my tu jeszcze mamy, widzowie? Jest też tutaj Surge, ale do Surge'a nic nie ma. Do Colette też niestety nic nie ma. Do Lou też niestety nic nie ma, ale do Rufsa też nic nie ma. Ale za to na koniec mamy skina do Belle. Tak się on prezentuje, złoto, ręka Belle, też ona jest z karnetu. No i jakby nie patrzeć, widzowie, to moje wszystkie skiny. Troszkę tutaj jest, jak widzicie. Nie wiem, ile tutaj cena wam się wyświetla. Wam się ona będzie pokazywała po zmontowaniu, na pewno trochę mnie za nie wyszło. Ale myślę, że kolekcja fajna. Musicie też wiedzieć, że ja większość tych skinów kupowałem na przecenie, nie kupowałem ich w pierwotnej cenie, ale tutaj policzyłem wam normalną cenę ich, nie? Bo nie pamiętam, jakie były tam przeceny, jakie kupowałem. Generalnie dużo przyjemniej mi się gra skinkami, ale skiny nie grają, pamiętajcie, skilla się nie kupi. <laughs> Dobra, więc co? Dzięki za wytrwanie do końca, wbijajcie na mojego Instagrama Toriity, polecam mnie tam zaobserwować, bo każdy, kto mnie zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś fotę. A się już żegnam, widzimy się w następnych materiałach. Siemanko, mordeczki, cześć!